Cześć kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim urodowym kanale Mejkapownia. Dzisiaj jestem troszkę podekscytowana, ponieważ mam dla Was test pięknej palety cieni do powiek. To będzie test i jednocześnie pierwsze wrażenie. Ja jestem trochę przeziębiona, mam zmieniony głos, bo ogólnie miałam zapalenie krtani. Mimo to no nie mogę już dłużej czekać z testem tej palety, bo ona jest nowa, jeszcze nie dotykana i chciałam w takim stanie Wam ją pokazać. Natomiast ja tą paletę chcę już zacząć używać, czy na sobie, czy na klientkach, a chciałam Wam pokazać całkiem nową, jeszcze nie macaną sztukę. Więc no nie mogę czekać do końca choroby, tylko muszę to nagrać teraz. No i też nie chciałam robić długich przerw między odcinkami, tylko póki mogę nagrywać je jak najczęściej. Co to będzie za paleta? Słuchajcie, na pewno już wiecie po miniaturce. Natomiast jakieś półtora miesiąca temu, może, nie, chyba półtora miesiąca temu, może dwa, zapaliło mi się w głowie takie ting, że ja chcę jakąś nową <laughs> paletę cieni, coś neutralnego, coś do ślubniaków i zrobiłam mega duży research, tak z 3 lata wstecz, jakie tam są w ogóle palety na rynku obecnie fajne. Miałam dużą zagwozdkę, czy wybrać Anastasię Soft Glam, czy właśnie tą paletę Too Faced Born This Way The Natural Nudes. Padło w końcu na tą paletę, zaraz Wam powiem, czemu się na nią zdecydowałam. Anastazja też była trochę droższa i tam było, w Soft Glam było kilka czerwonych kolorów, których ja wiedziałam, że do makijaży ślubnych nie wykorzystam. Ta paleta miała bardzo dobre recenzje w internecie. Pokażę Wam, jak wygląda. Paleta jest przecudowna. Ma bardzo ładne kolory. Ja oczywiście zaraz tutaj wrzucę Wam swatche na ręce cieni matowych i cieni błyszczących. Będziecie mogli sobie z bliska zobaczyć, jak te kolory się zachowują, ale ogólnie no paleta jest cudowna. Czekajcie, ja ją wygnę do tyłu. O, nie będzie Wam się lusterko odbijać. I mamy tutaj ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 cieni matowych i 8 cieni błyszczących. Może tak Wam zbliżę. Przede wszystkim, co mnie przekonało do zakupu, to że właśnie te maty są przede wszystkim większe. Jest tych matów dużo, dużo kolorów użytkowych. Paleta jest pięknie zaprojektowana, więc to mnie bardzo przekonało, żeby ją wybrać. Bardzo ładne są te blaski, jestem ciekawa, jak będą się zachowywać.
Paleta ma też oczywiście piękne lusterko. No i sama w sobie jest bardzo elegancka. Także no nie mogę się doczekać, aż ją Wam pokażę, zaprezentuję, nałożę na oko. Co dzisiaj będziemy robić? Ja zrobię sobie jakiś chyba nią mocniejszy makijaż. Taki chyba mam ochotę. Jeszcze do końca nie mam koncepcji. Także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do testu i pierwszego wrażenia, do oglądania dalej. Troszeczkę Was do siebie przybliżyłam i ja teraz na powieki nałożę sobie mieszankę bazy pod cienie Inglot Eyeshadow Keeper oraz korektor z Inglota All Covered. Ja sobie to pomieszam i nałożę na powieki. I nakładam bazę gąbeczką. Bazę pomieszaną z korektorem. Nakładam pod sam łuk brwiowy, bo jeszcze nie wiem, jak daleko będę tymi cieniami chciała wyjechać, ale podejrzewam dość mocno w stronę skroni. Pracę zacznę sobie tutaj od tego cienia nude i zacznę sobie wklepywać ten cień. Będzie taki mój cień przejściowy. Nie chciałam jaśniejszego, bo ja mam też te zasinienia na oczach. Stwierdziłam, że nic nie będzie widać. I sobie rozklepuję najpierw ten przejściowy cień i wyciągam go troszeczkę w bok. Cienie są bardzo takie masełkowe, mięciutkie, bardzo fajnie się swatchowały na ręce i bardzo tutaj dobrze się też rozcierają na powiece. Ok, cień nude mam już rozklepany i muszę Wam powiedzieć, że te cienie, albo przynajmniej ten jeden cień, który na razie nałożyłam, bardzo ładnie rozciera się do takiej chmurki i przede wszystkim te cienie się nie zapiekają na powiece. Nie ma tutaj takiego efektu, że dotkniecie powieki i macie mocny pigment w jednym miejscu, którego nie jesteście w stanie później rozklepać, co powoduje na przykład często w niektórych cieniach takie plamy, że macie w jednym miejscu mocną pigmentację, a w innym bardzo delikatną i tej mocnej nie jesteście już w stanie rozetrzeć. Tutaj takiego efektu nie ma, jesteście w stanie bardzo ładną chmurkę cienia wyklepać, wycieniować. I teraz będę nakładać kolejny cień. Kolejny cień, który będę nakładać, to Cocoa. I tego cienia już nie będę wyklepywać tak daleko. Bardziej się skoncentruję tutaj na zewnętrznym kąciku.
Cienie są dobrze napigmentowane, łatwo się je rozklepuje, są bardzo takie masełkowe, nie zapiekają się i nie robią plam. Następny cień, który nałożę, to będzie cień Truffle i to jest najciemniejszy cień z palety. Powiedziałabym, że ta paleta jest prawie idealna, prawie, jest niesamowita, jest neutralna, przepięknie skomponowana, ale brakuje mi w niej jednego cienia. Jednego. Czerni. Naprawdę czarny to jest taki kolor, który fajnie pogłębia makijaż, dodaje efektów bardziej jeszcze 3D, nadaje takiej głębi i tego koloru mi brakuje. No ale zrobię kreskę, może da się to jakoś jeszcze uratować. Ja biorę sobie teraz mniejszy pędzel, coś takiego, taką kuleczkę i wyklepię sam wewnętrzny kącik. On jest taki, no, dość ciemny. Mnie się tutaj cienie nie osypują w ogóle pod oko. Bardzo dobrze przykleiły się do tej bazy z Inglota. No ja też strzepuję pędzel, więc tu praktycznie nie ma osypu. I bawię się tutaj w takie ładne przejście, żeby był efekt chmurki. Cienie już wyklepane. Muszę przyznać, że no, ładna chmureczka się zrobiła z tego. Teraz w wewnętrzny kącik tutaj nałożę sobie matowy cień z tej palety. I jest to cień matowy Swan. No, dla mnie mógłby być ten cień znacznie jaśniejszy. Ten Swan dla mnie to jest tak jak mniej więcej odcień mojej skóry i on tu mi nie za dużo rozjaśnia. Chciałam sobie wewnętrzny kącik rozjaśnić, więc dla mnie on jest zdecydowanie za ciemny, ale dobrze się go rozprowadza. Na środek powieki nałożę sobie cień Shimmering Pearl. A ja ten cień będę nakładać palcem. I to jest takie ciekawe złotko. Mogłoby być nieco bardziej różowe. Dla mnie jest chyba ciut za ciepłe. Ja lubię bardziej chłodne złoto.
Dobra, wiecie co? Ja sobie obok jeszcze dołożę cień Rose Gold. Może mi się jeszcze uda tutaj troszkę go wprowadzić. Bo ogólnie chciałam Rose Gold dać na powiekę, ale był dla mnie za ciemny, taki zbyt różowy. Ja chciałam jednak iść bardziej w złoto. I to samo zrobię na drugiej powiece. I tak wyglądają te cienie. To jest, bym powiedziała, taki... To są takie cienie foliowe, więc uważałabym z dojrzałą powieką. Muszę przetestować, jak te cienie sprawdzą się na dojrzałej powiece, ale mogą podkreślać załamania na skórze. Teraz jeszcze nałożę tutaj, słuchajcie, wewnętrzne kąciki. Spróbuję dołożyć jeszcze cienia tego. To jest Glistering Snow. Dołożę tego cienia Glistering Snow w wewnętrznym kąciku. Ciekawe, czy się po prostu ten cień jeszcze uda doklepać na ten mat. Nie wiem, czy się przyklei. Zaraz sprawdzimy. Zauważyłam, że właśnie takie cienie, które mają duże drobiny, jak są przyklejane na jakieś bazy, to wtedy przyklejają się mocno, tworzą taki foliowy efekt, a jak są dokładane na sucho, to są bardziej takie właśnie brokatowe. No nie wiem, coś tam się udało dołożyć. Nie wiem, dajcie znać, jeszcze sobie tutaj pogmyram. Też taki lekko żółtawy ten cień. Albo ja mam już jakieś takie zwidy, mogły być chyba trochę więcej białego mieć w sobie. Ja ogólnie lubię mieć kąciki takie prawie że białe. No to co, dołożę na drugie oko i zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz na dolną powiekę nałożę jeszcze bazę Eyeshadow Keeper w to miejsce i będę nakładać cień Cocoa. Wezmę taki bardziej puchaty pędzelek i troszeczkę jeszcze ten cień porozcieram. Chyba go jeszcze ściągnę troszkę niżej.
No, zdecydowanie będzie lepiej, jak on będzie jeszcze niżej pociągnięty. Teraz takim małym pędzelkiem pod rzęsami nałożę ten najciemniejszy cień Truffle. I jego już nie rozcieram tak nisko. Teraz jeszcze sobie dołożę delikatnie tutaj NYX Glitter Primer, bo chcę jeszcze sobie dołożyć jeden cień. Mam ochotę na ten miedziany Golden Light. Zobaczyć, jak on będzie wyglądał, więc delikatnie tutaj dołożę NYXa. To miejsce. Nie chcę też za dużo. Potrzebuję jakiś mini pędzeleczek. Może ten doczyszczę. O. Golden Light to jest ten taki rudy. Ja przeważnie nie przepadam za takimi rudymi kolorami, ale dzisiaj akurat coś mnie tak wzięło i stwierdziłam, a dobra. Delikatnie dołożę. No, ciekawie on wygląda. Troszkę mi się osypał pod oko. Ogólnie te cienie lepiej nakładać palcem. Z pędzla średnio się nakładają te błyski. Lepiej nakładać je palcem. Ja sobie zaraz jeszcze posprzątam osyp i zrobimy kreskę. I teraz eyelinerem z Inglota, z pędzelkiem One Move zrobię sobie kreski. Nie wiem, czy będę umiała zrobić kreski pod kamerą, bo to ogólnie ciężko się maluje, ale postaram się. Bardzo lubię eyelinery w pisaku. Ten jest bardzo trwały i nie rozmazuje się przy łzach.
Na linię wodną nałożę sobie czarny kajal z Inglota. Rzęsy podkręcę zalotką. Chociaż w moim wypadku nic to kompletnie nie daje, ale żeby było. Nieważne, czy podkręcę, czy nie, to moje rzęsy zawsze są proste i krótkie. I wytuszuję je maskarą Sky High od Maybelline. Ok, rzęsy mam wytuszowane. Bez szału, jak zawsze. Jeszcze nie znam maskary, która by mi zrobiła ekstra rzęsy. Jak to się mówią, z bata nie ukręcisz, nie? No niestety, nawet przy zalotce moje rzęsy są proste jak druty. I nieważne, czy je podkręcę, czy nie, to one po chwili opadają nawet po wytuszowaniu. Dlatego, aby uzupełnić ten efekt, ja wypróbuję sobie dzisiaj rzęsy ze sklepu chińskiego, który ostatnio kupiłam za chyba 5,90. Chcę zobaczyć, czy będą wygodne. I to są takie rzęsy Mink 5D Hair. Sztuczne norki. Zobaczymy, czy będą wygodne. Ja sobie dzisiaj ponoszę. W ogóle zobaczymy, czy je się dobrze zakłada. Ostatnio prowadziłam instruktaż zakładania rzęs przez internet. Ale nie, no rzęsy też muszą być z dobrej jakości, żeby no wygodnie się je kleiło. Także sobie je odkleję z paska i zaraz będziemy doklejać. Troszkę je powyginałam przed naklejeniem. Wydają się bardzo podatne na układanie i dość takie giętkie, gibkie. Więc nie wiem, zobaczymy, czy będzie problem z ułożeniem ich na powiece, czy nie. To jest taki bardzo delikatny model. Czekam, aż odparuje. Troszeczkę zastygnie klej. I zaraz będziemy kleić. Zawsze największy problem jest z ułożeniem przodu. Żeby on się... O Jezu, znowu wyszłam z kadru. Zawsze największy problem jest z ułożeniem przodu.
Ale zobaczymy. Powiem Wam, że bardzo fajnie się je ułożyło. Są bardzo gibkie te rzęsy. Ponoszę je dzisiaj cały dzień. I zobaczymy, czy mi się oko przyzwyczai, ale są bardzo ładne. Takie delikatne. To było naprawdę bardzo dużo modeli. Ja wzięłam taki najdelikatniejszy, żeby je potestować, ale jak mi się sprawdzą, to na pewno kupię więcej. Zrobię drugie oko i wracam. Rzęsy mam już przyklejone i muszę przyznać, że są naprawdę bardzo fajne. Po pierwsze, rzęsy mi się bardzo dobrze układają na powiece. One są podatne na układanie, są właśnie gibkie. Nie prostują się w czasie klejenia na oku, tak jak to niektóre modele mają w zwyczaju. Ten pasek nie jest taki bardzo gruby, nie jest to przeźroczysta żyłka, ale też nie jest to taki mega gruby pasek, jak przeważnie przy tych minkowych rzęsach. Trochę sobie zrobiłam faila, bo za mocno wytuszowałam swoje rzęsy i w połączeniu z tymi delikatnymi rzęsami sztucznymi to tak przebijają te moje patyki, takie proste. No ale będę wiedziała, żeby na przyszłość do takich delikatnych rzęs nie robić dwóch warstw tuszu, no. <laughs> Ale nie, naprawdę rzęsy świetne i na pewno pójdę sobie jeszcze po więcej par i po inne modele. Ja skończę makijaż twarzy i widzimy się za chwilę. Ok, makijaż już mam skończony. Mamy godzinę 15:34. Ja sobie ponoszę te cienie na oku, ogólnie ponoszę makijaż. Wrócę do Was wieczorem na podsumowanie i opowiem Wam co nieco jeszcze, jakie są moje wnioski odnośnie tej palety. A teraz pokażę Wam na lekkim zbliżeniu, jak wygląda makijaż oka. Witajcie po chwili. <laughs> U mnie na zegarze wybiła 12:34 w nocy, więc to już jest najwyższy czas, aby podsumować ten makijaż oczu i iść zmyć makijaż, ponieważ już się tam na łóżku tarzałam przy oglądaniu serialu i pewnie wszystko mi się rozmazało. <laughs> Co chciałam powiedzieć o tej paletce? No poza tym, że jest przepiękna i cudowna, w ogóle jest pięknie tutaj poukładana, ładnie wygląda, jak się to otwiera, to od razu ma się takie poczucie, że to jest coś fajnego. Cieszę się, że te maty są większe niż te błyski. Matami się pracuje bardzo dobrze, one się bardzo dobrze ze sobą, między sobą się bardzo dobrze łączą. Bardzo ładnie się rozcierają do takiej chmurki. Tak jak już wspominałam wcześniej, one się nie zapiekają, czyli nie robią nam od razu taki dub, wiecie <laughs> o co chodzi, takiej plamy koloru, którego już nie możemy rozetrzeć, bo się tak przyczepi bazy, że nie można już z tym nic zrobić. Czegoś takiego nie zauważyłam, więc to jest na pewno na duży plus. One się bardzo dobrze rozcierają. Jeśli chodzi o błyski, to na szczęście nie dają one jakiegoś takiego bardzo dużego efektu folii i myślę, że nawet to są bardziej cienie drobinowe, przynajmniej te, które ja używałam dzisiaj podczas makijażu, więc myślę, że można spróbować delikatnie też nawet powiece dojrzałej spróbować nałożyć te cienie błyszczące. Jest to dla mnie prawie, że tak powiem, paleta idealna, a zaraz Wam powiem dlaczego prawie. Jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, ojejku, no jest śliczna, no chciałabym takiego mieć nudziaka po prostu do makijaży ślubnych, coś takiego bardziej neutralnego. Natomiast przy moim typie urody te cienie wychodzą cieplej, na pewno. Jeszcze bym chciała wypróbować te róże, natomiast ogólnie to jest taki vibe, bym powiedziała, neutralny w stronę ciepłego. Taki, jakbym miała to porównać, tak trochę mi się, mój makijaż mi się troszeczkę z J-Lo kojarzy, takie kolory wyszły. Co jeszcze? Prawie idealna jest ta paleta, ponieważ brakuje mi tutaj czarnego. Czarnego, żeby sobie właśnie przyciemnić zewnętrzny kącik, pogłębić ten kącik, żeby makijaż był taki bardziej trójwymiarowy, głęboki. I na pewno chciałabym coś jaśniejszego niż ten słon, łabądek, ponieważ Swan jest w odcieniu mojej skóry i on mi na przykład nie rozjaśnia tych wewnętrznych kącików. Często sobie rozjaśniam wewnętrzny kącik białym po prostu, no ale ja jestem blada. Tak samo ten Shimmering Pearl, ja myślałam, że on na powiece będzie troszeczkę bardziej chłodny. Ja lubię chłodne złoto, a on wychodzi, no na mnie wyszedł dość ciepło, jak widzieliście. No, jest ten złoty taki, bym powiedziała, ciepły, zdecydowanie ciepły. Także bardzo jasnego mi brakuje koloru, takiego prawie że białego i czerni.
I może jakiegoś bardzo jasnego brokatu, ponieważ ja normalnie używam jeszcze jaśniejszych, świetlistych cieni. Natomiast no nie mogę nic złego o tej palecie powiedzieć. Jest świetna. Świetnie się z nią pracuje. Pięknie się utrzymała. Zaraz zrobię zbliżenie i sobie zobaczycie. Tak przymrużę powieki, żebyście sobie zobaczyli, ale ogólnie cienie no bardzo ładnie wyglądają. Nic się nie zebrało. Bardzo ładnie się z sobą połączyły. Błyski są bardzo ładne. Takie skrzące. Nie są takie zalepione, jak czasami folia się tak zalepie, tworzy takie płatki na powiekach. To tutaj takiego efektu nie ma. I to mi się bardzo podoba. No, także to by było wszystko. To by było na tyle. Ja serdecznie mogę paletę Too Faced Born This Way The Natural Nudes polecić. Jest to rewelacyjna paleta i nie żałuję, że zdecydowałam się na nią, a nie na przykład na jakąś inną, na przykład na Anastazję, bo tutaj tak naprawdę są kolory, praktycznie wszystkie będę używać. Natomiast no, ja nie lubię też płacić za coś, czego wiem, że nie będę używać, a wiem, że na pewno w makijażach ślubnych czerwieni nie będę używać, a tam widziałam jakieś chyba czerwone, fioletowe cienie, więc cieszę się, że zdecydowałam się na to. A Wy możecie w komentarzach polecić mi jakąś neutralną paletę cieni, którą Wy lubicie. Może to być marka drogeryjna, może być to marka selektywna. Chętnie poczytam, co Wy używacie na co dzień, a może też na jakieś takie większe wyjścia, czy macie coś takiego sprawdzonego. Ja się mega cieszę i już będę mogła teraz legalnie w pełni używać, nie będę musiała czekać na filmik. No, to tyle. Trzymajcie się i do następnego filmu. Pa, pa!